Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże Wam wszystkim. Witam serdecznie w ostatnim dniu naszej przygody. Dzisiaj Wigilia uroczystości Bożego Narodzenia. dwudziestego czwartego grudnia, piątek. Posłuchajcie dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Zachariasz, ojciec Jana, został napełniony Duchem Świętym i zaczął prorokować, mówiąc: Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Dzisiaj w ostatni dzień naszej przygody, w Wigilię uroczystości Bożego Narodzenia otrzymujemy to słowo Benedictus, pieśń Zachariasza. Zachariasz, który przez ten długi czas pozostał niemy. Musiał w sobie wiele rzeczy przerobić i przerobił. I to jest wszystko to, co on ma w sercu. Tak jak Maryja, która wyśpiewuje swój Magnifikat. Poruszona, ujęta pięknem Pana Boga, cudownością Jego dzieł, które dzieją się w niej. I ona to wyśpiewuje, bo ma serce pełne wdzięczności. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Tak jak Maryja, tak i Zachariasz ma serce pełne wdzięczności. I tę wdzięczność wyśpiewuje. Ma serce pełne błogosławieństwa. Benedictus. Błogosławić, sławić błogo, mówić dobrze. Ten dzisiejszy dzień po to, aby mówić dobrze. Myślę, że to będzie najlepsze przygotowanie do dzisiejszego wieczoru i do takiego pięknego wejścia w czas Bożego Narodzenia. W tajemnicę Bożej miłości, w tajemnicę szaleństwa Bożej miłości, która nie jest do zrozumienia, bo tego zrozumieć się nie da. Jest cała do przeżycia, do przeżywania nieustannego. Bóg, który zaprasza cię do doświadczenia swojej miłości.
Dlatego możesz dobrze mówić, możesz dobrze mówić o sobie, możesz dobrze mówić o swoich słabościach, bo one są potrzebne, one są przestrzenią spotkania z tym Bogiem szalonym z miłości. Możesz mówić dobrze o innych, bo w nich jest mnóstwo dobra. Możesz dobrze mówić o sytuacjach, w których jesteś, nawet jeżeli są trudne. Mów dzisiaj dobrze, dobrze i tylko dobrze. Odsuń narzekania, odsuń bulgotania, bo czasami jesteśmy naprawdę jak garnki fasoli na ogniu. Bulgoczemy, bulgoczemy, ciągle nam się coś nie podoba. Pełni krytyki, krytykanctwa, pełni zgorzknienia, pełni mów dobrze, błogosław, błogosławić, mówić dobrze. Bóg mówi o tobie dobrze nieustannie. On cię nieustannie błogosławi, całe niebo nieustannie wysyła ci swoje błogosławieństwo. Mówi o tobie dobrze. Jesteś Jego ukochanym synkiem, jesteś Jego umiłowaną córeczką, Jego księżniczką. Mów dzisiaj dobrze. Błogosław. Za tę przygodę tego naszego adwentowego maszerowania w roztęsknieniu, w tej bezradności, w kazaniach bezradnych. Za tę przygodę bardzo, bardzo Wam dziękuję. Jesteście kochani. Dziękuję za wszelkie komentarze, za wszelkie wsparcie, za modlitwę, za to, że byliście, słuchaliście. Bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych rzeczach. Duch Święty na pewno będzie prowadził i będzie dawał swoje natchnienia. Z całego serca, przez wstawiennictwo Maryi, Matki Pięknej Miłości, oblubienicy Ducha Świętego, Królowej Rodzin, na ten dzisiejszy dzień, na ten dzisiejszy dzień błogosławienia, na cały ten czas Bożego Narodzenia, cudowności, przeżywania, szaleństwa Bożej Miłości. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący. Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrze, dobrze, że jesteście. Dziękuję. Jesteście kochani.